Nivea Soft na mojej skórze jest jak ciepły letni deszcz. Sprawia, że skóra staje się niezwykle delikatna. Nivea Soft, jak ciepły letni deszcz.
Kiedy pragniesz dla osoby, o którą się troszczysz, wszystkiego co najlepsze, podaruj jej Orbit. Orbit ma doskonały smak i pomaga chronić zęby przed próchnicą. Dla ochrony zębów i...
Dla najzalotniejszego uśmiechu na świecie.
Orbit. Ciesz się smakiem. Walcz z próchnicą.
W sobotę i niedzielę w Polanicy Zdroju sezon rozpoczną kolarze górscy. Zmagania z cyklu Skoda Auto Grand Prix M T B tradycyjnie gościć będą na antenie jedynki. O piętnastej czterdzieści w sobotę oraz dwukrotnie w niedzielę o czternastej trzydzieści i dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt rywalizacja kolarzy górskich zagości w Państwa domach.
Nowy Okocim Premium. Zbliża ludzi.